Witam Państwa w piątek 4 listopada ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu uroczyste otwarcie w Centrum Onkologii, nowe pracownie za 5 milionów i Puchar Europy na Olimpijczyku. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam na serwis. Dziś o godzinie 12 odbyło się uroczyste otwarcie pracowni radiologii zabiegowej i interwencyjnej. Nowe możliwości sprzętowe pracowni otwierają drogę do wykonywania przede wszystkim procedur embolizacyjnych u pacjentów z pierwotnymi i wtórnymi nowotworami wątroby. Nowa pracownia dzięki zainstalowanemu angiografowi Allura Clarity umożliwi wykonywanie małoinwazyjnych zabiegów z zakresu radiologii zabiegowej. Nowoczesny system gwarantuje perfekcyjną jakość obrazu i redukcję dawki promieniowania. Na bezpieczeństwo pacjenta wpłynie także zmniejszenie ilości podawanego środka kontrastującego. Dzięki nowoczesnemu sprzętowi Centrum Onkologii będzie oferować pacjentom trudno dostępne dotychczas metody leczenia.
Będziemy wykonywać biopsję wielu narządów. Pewno u części chorych będziemy wykonywać stentowanie czy poszerzanie naczyń, ale czasem stentowanie przełyku. Chcemy w tej pracowni zakładać również porty naczyniowe, tak żeby nasi chorzy nie musieli dodatkowo cierpieć z powodu wkłuć do żyły. Jak Państwo wiecie, u chorych leczonych z nowotworów złośliwych to jest dość częsta procedura do podawania chemioterapii dożylnej, do pobierania krwi itd. Po założeniu portu wszystkie te procedury będą mogły być wykonywane bez wkłuwania się do żył, co na pewno poprawia komfort życia naszych chorych.
Górnośląskie Centrum Edukacyjne w Gliwicach czeka duża inwestycja. Za 5 milionów złotych w dawnym magazynie na terenie szkoły powstaną nowoczesne pracownie do praktycznej nauki zawodu. Inwestycja otrzyma unijne wsparcie, ale udział w jej sfinansowaniu będzie miało także miasto Gliwice. Nowe pracownie powstaną w starym, nieużytkowanym obecnie magazynie na terenie GCE przy ulicy Okrzei 20. Budynek zostanie przebudowany, wyremontowany i przystosowany do nowej funkcji. Powstanie w nim 13 nowoczesnych pracowni, m.in. projektowania 3D, automatyki, obróbki cieplnej metali, pomiarów elektrycznych i elektronicznych oraz zgrzewania metali. Już w najbliższy weekend na pływalni Olimpijczyk odbędą się zawody pierwszej edycji Pucharu Europy Młodzików w pływaniu w płetwach.
W sobotę o godzinie 15 odbędzie się uroczysta ceremonia otwarcia z udziałem Komisji Sędziowskiej, pocztu flagowego oraz reprezentacji zawodników. W Gliwicach będziemy gościć 360 zawodników i trenerów z 45 klubów z 14 państw. W Olimpijczyku będą rywalizować przedstawiciele Polski, Białorusi, Chorwacji, Czech, Estonii, Litwy, Łotwy, Niemiec, Rosji, Słowacji, Turcji, Ukrainy, Wielkiej Brytanii i Węgier. Miejska Biblioteka Publiczna i Towarzystwo Kulturalne Fuga organizują wspólnie cykl wykładów Testament Sienkiewicza. Spotkania z uznanymi literaturoznawcami wpisują się w ogólnopolskie obchody Roku Sienkiewiczowskiego. Zaproszeni goście przedstawią słuchaczom sylwetkę pisarza i zinterpretują jego twórczość, często w zaskakujący sposób. Niektóre prelekcje będą odbywać się rano, przede wszystkim z myślą o grupach szkolnych i seniorach. Inne będą organizowane popołudniami. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Życząc dobrego weekendu, zapraszam na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już w poniedziałek o stałej porze.